Siemano, z tej strony Kosiorski, w Idle Heroes świętujemy nowy rok dwa razy, no i co jest ten drugi raz? Bodajże chiński nowy rok. Także mamy fajne eventy, na które warto trochę zainwestować surowców, głównie scrolli. I ostatnio był też podobno jeden z dobrych eventów, który też potrzebował scrolli i w sumie na tą samą postać, która teraz dostała Transcendence. Wydaje się całkiem w porządku, ciekaw jestem, jak będzie w testach, ale no ciężko powiedzieć oczywiście po pierwszym dniu, co to będzie. Nawet na jednym koncie ją zrobiłem. I na ten moment, no jak widać, E+ Awakening to nie jest raczej nie wiadomo co do testowania. Sealand jest dosyć ciekawa, chociaż tak naprawdę 25 zrobiłem, no co prawda wyżej wymaksowanym, dużo wyżej tym nowym, jak on się tam, Ragi, Begi, czy jak on się tam nazywał. No to tutaj zobaczymy. No, ma jakiś potencjał to postać, fajne robi kontry, no tutaj aż tego nie widać. O, teraz widać będzie te kontry. Mam na niej na razie artefakt na defense i może tutaj ona po prostu nie zrobi odpowiednich obrażeń, żeby przejść ten evencik, tak mi się wydaje. Chociaż no coś tam robi jakieś... Dobra, zeskipujemy. Jak widać prawdopodobnie, no właśnie, przeżyliśmy, ale nie zdążyliśmy w 15 rund pokonać. Także może ją pod damage zrobię. W każdym bądź razie ja to jak zwykle opisuję tylko eventy, jakie można zrobić jako free-to-play gracz. Ponieważ najważniejsze to są te dwa górne i są one mylące, bo używamy tej samej waluty i jest dosyć nie do końca opisane jak zwykle, co zrobić. Bardzo zagmatwany jakby wprowadzają system nagród w tej grze i nie wiem, czemu tak robią. Może to jest bardziej, że jak się to rozgryzie, to się bardziej czuje takim, no nie wiem, że jest nagroda czy coś, ale według mnie przesadzają, powinno być dużo prościej. No ale po kolei, tak? Mamy, pewnie zrobiliście, bo koniec dnia, trzeba wybrać postać, którą chcemy wylosować. Jeżeli chcecie, macie scrolle i chcecie nową postać, polecam ją wybrać. Jeżeli nie macie i olewacie ten event, to polecam wybrać to, co macie w backpacku najwięcej w shardach. Na przykład ja mam tutaj Sai 9 kopii albo coś z skrzynek, gdzie są postacie. Możecie sobie znaleźć, na przykład Transcendence skrzynki odpalić i wybrać tam na przykład Xia i tyle razy, ile wylosujecie Xia, nawet z shardów dostajecie ekwipunek, co dla nowych graczy może być świetne. Jeżeli chodzi o summon <clears throat> event, to właśnie no, nic specjalnego się tu nie dzieje, jakiś dodatkowy ticket na summon, które jako free-to-play gracz nie zużywamy, tylko zamieniamy je na te zwykłe takie. Dodatkowo możemy kupić sobie postać za altarowanie postaci, czyli za niszczenie ich. Polecam jedno- i dwugwiazdkowe. Jak macie nadmiar 3-4 też można, ale rzadko to raczej róbmy. Także co chcecie, możecie kupić. To są same fajne, najnowsze postacie, także warto. Szczególnie Betty jest fajną okazją, ale Lena jako że light, dark postać, czy też ten nowy light też może Wam się przydać.
Tu już no, pewnie zużyliście, jak nie, to zużyjcie z poprzedniego tygodnia walutę. Evenciki, jak widać, są na 300 parę godzin, to oznacza, że będą 2 tygodnie tutaj, więc nie trzeba się od razu tutaj napalać i robić nie wiadomo czego. Najważniejsza rzecz to jest kliknięcie New Year's Growth Plan, tylko kliknięcie i już to wam będzie zaliczać. Tutaj po prostu za zrobienie dziennych misji dostajemy punkty. Jeżeli przegapicie kilka dni czy daily questów, to za make up wydajecie trochę gemów i zdobędziecie te nagrody. Jako free to play gracz dostajecie to po lewej i tam możecie kupić za 150 czy 200 te nowsze nagrody. Cały czas jest Force War. Pamiętajcie, jak macie, to grajcie, bo to jest też fajne nagrody. Pojadę od końca, czyli tak, eventy wszystkie, na dole jest napisane, że end 320 niecałe godzin, czyli raczej nie wyskoczą z tego, że usuną te eventy, tylko raczej całość powinna zostać przez 2 tygodnie, nie przez tydzień, jak tak zwykle jest, ale na samym dole mamy część eventów 3 w zasadzie, które się odblokują dopiero w przyszłym tygodniu, tak, żeby gracz uważał, że coś się dzieje. Pierwszy to jest do kupienia. Tu mamy <clears throat> takie mini evenciki do zrobienia, jakby większość to, jak widać, z automatu idzie. Jako free-to-play gracz maksymalnie możemy zdobyć 400 punktów. Te punkty wydajemy tutaj. Na dole mamy takie dodatkowe nagrody, między innymi fajny treasure, a reszta to są takie, powiedzmy, dodatki. Nic. O! To akurat jest spoko, bo to jest skin festiwalowy, także za 200 punktów jest bardzo dobra skrzynka. Za 300 to jest zwykły puppet i 400 to jest max, jaki możemy zdobyć jako free-to-play gracz. To jest artefakt itemek, czyli nie najgorzej, ale nie ma żadnych subesencji. Żeby zdobyć 400 punktów, no jak widać, chyba można powtarzać, no nie wiemy też, ile razy można powtarzać te eventy, na przykład czy w Complete All Day Quest jest jakiś limit, czy to będzie 20 razy 10, no znaczy 14 razy 10, czy to tylko raz się daje, dostaje 10 punktów, chyba w kilka razy, no nie wiem, zobaczymy. Ja mam na tym moment 91 punktów, także raczej to się mnoży. Czyli jak wykonam te 14 razy, to powinno być 140 i limit raczej osiągnie bez problemu. Także tu będą fajne dodatkowe nagrody, tu mamy za kasę do kupienia, tu mamy, tak jak mówiłem, summony nie robimy. Tu mamy za awakeningi tej nowej postaci dostajemy chest. Nie za, w zasadzie awakeningów nie polecam jako free to play grać w takich momentach, tylko na awakening galach. Tu mamy za walkę z nową postacią oraz kilkoma innymi dodatkowe nagrody. Mi się na tym koncie jako free to play gra, jako free to play gracz, no, po prostu mi się na tym koncie udało ją zrobić, także w razie co ustawiłem ją na frienda, czy to w gildii, czy coś, możecie ją zaatakować.
W razie co tu moje ID, chociaż ja raczej zapominam, no, wejdę z dwa razy i dodam kogoś, kto wyśle zaproszenie, a tak to raczej niekoniecznie będę dodawał. Dalej, dobra, najważniejsze, bo wszystko pominąłem. Tu jest evencik, który z automatu kupujemy. Wydajemy 25 tysięcy gemów, dostajemy losowe nagrody, które się pojawią. Co 11 dostajemy złotą skrzynkę, która daje losowy stąd losową rzecz i z każdym dniem jest losowana jakaś tam kombinacja, która może nam potroić te nagrody. Jeżeli będziemy płacić na grę, to też po 4 razy czy 5 razy te nagrody, ale generalnie razy 3. Także zobaczcie, za 25 tysięcy już mam 4 Star Kory szóstki, jakieś tam, no na razie nie ma tragedii, nie ma jakiegoś szału, ale nawet spoko. Ale na koniec, teraz dostałem te nagrody, a po 2 tygodniach, jak się skończy ten event, dostaniemy ten bonus. Jeżeli wylosujemy odpowiednie numery, przykładowo jeżeli będziemy mieli tu takie 3 smoki, to dostaniemy, ale jak nie będzie 3 smoków, to nie dostaniemy. Generalnie zawsze na tym evencie wychodzę na plus, jako free to play gracz 15 to jest max. Czasem się zdarza, że trafiałem tylko 14, co jest bardzo smutne, ponieważ te treasury tutaj są mega ważne dla każdego gracza, bo daje to bonus atak def stały wszędzie, jako <coughs> że to jest event, treasure eventowy, pay to win. To są mega mocne bonusy w treasurach. Jeżeli chodzi o nie, to właśnie możemy tu je dostać, zobaczcie, za to, że mam 2, mam plus 5,7% ataku wszędzie. Tutaj możemy dostać ten, który zmniejsza otrzymywane obrażenia w zależności od naszego ataku w Realmsgate, swój Vortex, a ten zwiększa Holy Damage. Generalnie wydaje mi się, że to zmniejszenie obrażeń jest bardzo mocne. To jest tak jak Augustus Magic Ball, chociaż tam mamy nawet chyba 250% naszego ataku, a tutaj tylko 20%, także raczej nie za dużo, ale raczej ten według mnie jest lepszy artefaktem, ale jeżeli macie szansę, to wybierzcie tak, żeby dostać jeden i drugi, bo więcej dostaniecie punktów w tym treasure. Dobra, sedno filmiku, czyli najważniejsza rzecz, o której powinienem zacząć i na niej skończyć. Dostajemy tu punkty za zdobycie pięciogwiazdkowej postaci 50, za Awakeningi po 2, nie polecam, ale jeżeli chcecie full nagrody, to raczej trzeba zrobić 25, co raczej jest niewygodne dla większości graczy. I do 200 za co 10. summon scroll, czyli tam no, na tym koncie wydałem, jak widać, 1000 summonów plus 50 postaci, mam 150 punktów. I pierwsza sprawa, czym te dwie pozycje się różnią? Pierwsza, możemy, właśnie, wysyłamy fajerwerki 5 na jedną fajerwerkę, żeby zdobyć nagrodę, jak widać, Spring Festival Blessing, trzeba wydać 30. Od razu mówię, ja nie do końca rozumiem ten event. Wydaje mi się, że go rozumiem, ale mogę go źle rozumieć. No bo zobaczcie, co 30 wydany, A wydajemy 5 na 1, czyli wydajemy 150, czyli w tym momencie mógłbym zrobić jedno kółko i wtedy wydaje mi się, że dostaniemy dopiero to Spring Festival Blessing Random Reward, czyli coś z tego, na przykład 40 Summon Scrollów. A nie główną nagrodę, czyli ten New Year's Buggy, artefakt czy też core. Tego nie dostaniemy. Wydaje mi się, że trzeba to zrobić razy 2, czyli wydać 300, czyli byśmy musieli mieć 2000 scrolli, 50 postaci i 25 awakeningów, czego raczej nie polecam robić. Więc jeżeli, chyba że to działa 150 punktów, ja myślałem, że jest 150, ale wydaje mi się, że jednak nie. 150 byłoby przyjemniejsze dużo, no ale niestety nie będę ryzykował na tym koncie, może wy mi powiecie, jak wy to zrobiliście. Natomiast ten drugi event tu, żeby zdobyć gwarantowaną Transcendence postać, która nam Transcendence postać daje do wyboru tutaj też, no podobną nagrodę, tak? W sumie nie do końca, bo wybieramy jedną z dwóch. Za pierwszym razem i za drugim. Jakby tu nie ma sub-esencji, co może być trochę słabsze. Kurde, nawet nie wiem, co bym wybrał. Jako late game gracz to na pewno jest dużo warte, chociaż mi nie brakuje na ten moment, a to zawsze kolejna szybsza Transcendence postać. Dużo lepsze te nagrody na dole są. A te Divine Power jest ważniejsze. Dobra, w każdym bądź razie tutaj za wylosowanie dostajemy, dostajemy jakieś nagrody, tam losowe z tego powiedzmy, a dodatkowo jeżeli damy odpowiedni item danej postaci, dostajemy o 20% dodatkową szansę, dodatkowo większe nagrody. Na Transcendence postać jest 1%, także generalnie <laughs> nie ma co się nakręcać, że trafimy ją. Czyli taka troszeczkę lipa, ale z każdym tutaj użytym itemkiem tutaj, czyli za 5 wydanych dostajemy, gdzie to jest napisane? New Year's Amulet na samej górze, a tutaj za 10 dostajemy 2, czyli na jedno wychodzi. I te amulety wydajemy na tym evenciku i tu za 26 możemy mieć subesencję, czy też za 28 z innym artefaktem też subesencję. Żeby mieć 28, czyli trzeba wydać 130 tutaj punktów na tym, czyli można zrobić raczej 800, a nie 1000, tak jak ja zrobiłem summonów. No i dobra, tyle, tak? Jeszcze szybko mogę. No i dobra, na Reddicie jeden z głównych postów będzie, nie wiem, czy uda mi się go wkleić, jak nie zapomnę wkleję, którą nagrodę wybierać, żeby mieć większe nagrody. Tutaj na przykład Fate Armor jest, no i zaryzykuję, jakby użyję. Dostaliśmy dwa te albumy i jakiś tam słabą, słabą rzecz, tak? To jest Fiona? Fiona? Czy Flora? Flora. Flora Basket ma jakiś. Picnic Basket, hop.
<clears throat> Dostaliśmy Stellar Shardy, spoko. Jakby na górze jest pokazane, ile zostało 5, 6, 10 gwiazdkowych postaci i Transcendence. Emily, Staff jakiś. Advanced Staff. No i jakby nie ma nadal teraz, jakby to 1%, nie liczmy na to, ale generalnie dostajemy, tak jak mówiłem, tą walutę, ją tutaj wydamy na subesencję, prawdopodobnie sobie kupię, to jakby najbardziej polecam. Jeżeli nie będziecie wydawać scrolli, to też te 150 tutaj Master Toolboxów z tej opcji też jest spoko. Dobra, tyle na dziś, trzymajcie się, cześć. Jeżeli coś nie zrozumieliście albo coś macie, jakąś informację dla mnie czy innych, to piszcie w komentarzu. Cześć.